Powiedz mi, czy czujesz, że zrobiłeś postęp, odkąd grasz teraz w Niemczech?
Znaczy, na pewno liga jest bardziej wymagająca, moim zdaniem. E, bardzo dużo świetnych zawodników e, wcześniej występujących w dużo wyższych ligach. E, także myślę, że na pewno jest to dla mnie pewien sprawdzian, e, ale jak na razie czuję się dobrze w tej lidze i myślę, że, że, że swoje obowiązki wykonuję e, dobrze.
A myślisz, że ten wyjazd był twoją jedyną opcją, żeby dostawać więcej minut na tym lodzie?
Nie, myślę, że nie. Tak naprawdę z Cracovią byłem tak naprawdę już po słowie e, dogadany. Też e, rozmawiałem wtedy z trenerem i, i, i mia-, miałem w Krakowie dostać więcej minut e, w bramce, także, także no, praktycznie w ostatnim momencie przyszła ta oferta z, z, z Niemiec, a powiedzi-, zawsze miałem tak w głowie powiedziane, że jeżeli będzie to oferta z Ligi D L lub D L dwa, no to będę chciał to, tego spróbować.
No jak myślisz, jest to najlepsza liga, w jakiej przyszło ci kiedykolwiek grać?
Tak, znaczy wcześniej grałem tylko w, w Oberlidze w Niemczech i tutaj w Polskiej Hokej Lidze, e, także myślę, że, że, że to jest ten postęp i krok do, do, do przodu dla mnie.
Super. Teraz może przejdźmy troszeczkę do tego, co dzieje się tutaj w waszej reprezentacji, no bo wiele wskazuje na to, że dojdzie ci do bramki konkurent, którym jest Tomas Fucik. No i powiedz mi, myślisz, że o powołanie w tym sezonie będzie szczególnie jakaś większa walka między tymi słupkami?
Nie, myślę, że jedynie to będzie po prostu dla nas y, wszystkich zdrowa rywalizacja. Y, myślę, że, że Johnny i tak będzie tym numerem jeden. Y, trener musi po prostu wybrać y, przy tego, ten numer dwa i, i na pewno musi to też być bramkarz, który w danym momencie na mistrzostwa przygotuje najlepszą formę, ze względu na to, że, że Mistrzostwa Świata dywizji pierwszej są bardzo wymagające, meczów jest więcej i myślę, że, że, że trener Kalaber popełni jakby dobrą decyzję.
A jak ty czujesz się w takiej rywalizacji? Lubisz taką konkurencję między słupkami?
Znaczy nie przeszkadza mi to i tutaj tak samo teraz jak jesteśmy, to jesteśmy z Maćkiem. Maciek też jest y, y, osobą, która na pewno będzie, włączy się o, o walkę, o miejsce tak naprawdę na Mistrzostwa Świata, także myślę, że wszystko to jest tak naprawdę zdrowa rywalizacja. Na pewno jeszcze na jak, jakimś zgrupowaniu spotkamy się, nie wiem, czy wszyscy razem, czy, czy, czy z innymi też bramkarzami, także myślę, że to tylko, tylko będzie z y, dobrym skutkiem dla nas wszystkich.
Mhm. A czy po tym awansie do elity macie teraz jakąś inną atmosferę w szatni, w drużynie? Jest jakoś tak luźniej, czy może troszeczkę właśnie więcej stresu?
Nie, nie, nie odczuję, nie odczuwam tego, że jest, że jest luźniej. Wydaje mi się, że, że, że większa presja była na nas w tym, na tych mistrzostwach poprzednich. Na te mistrzostwa myślę, że, że, że jedziemy jako drużyna, która może, nie musi. Oczywiście zrobimy wszystko, żeby się utrzymać i zostać w tej dywizji jak najdłużej. Także myślę, że, że chłopacy nie będą na jak, z jakąś większą, wielką presją stawać na lodzie w Pradze lub w Ostrawie oczywiście.
W Ostrawie, <laughs> tak.
Tak, w Ostrawie.
A przed chwilą zakończył się wasz mecz z Estonią, który wygraliście siedem trzy. No i powiedz mi, jak podsumujesz ten mecz? Był on dla ciebie lekki, czy może troszeczkę...
Spot- widzimy się tak naprawdę trzy dni, spełne trzy dni tutaj z chłopakami, e, także nie było za dużo czasu, żeby, żeby popracować nad takim zgraniem. Dużo nowych twarzy i debiutantów, którzy, którzy też e, chcą pokazać się z jak najlepszej strony. Ja uzna, uznam to po prostu w ten sposób, że było bardzo dużo dobrych momentów i kilka, kilkanaście momentów, które na pewno będą świetną, e, świetnym materiałem dla, do analizy dla, dla naszego trenera.
Mhm. A czy uważasz, że ci tutaj, ci, ci rywali, rywalowie, rywal, rywale, <laughs> których macie tutaj na tym turnieju, są odpowiednimi konkurentami w tym przygotowaniu do Mistrzostw Świata Elity?
Rywale. Hmm? Znaczy na pewno, na pewno wydaje mi się, że, że nasi rywale z elity będą o dwie lub trzy lub nawet cztery klasy wyżej. E, oczywiście tak jak drużyna dzisiaj Estonii miała w składzie kilku zawodników, którzy, którzy grają w, w najlepszych ligach europejskich, także, także myślę, że, że, że robimy powoli krok do przodu, pokazujemy tak naprawdę zawsze w ostatnimi czasy, gdy, gdy gramy z takimi rywalami, to pokazujemy, że po prostu też jesteśmy od nich o to minimalnie klasę wyżej. Dzisiaj też ten wynik pokazał, że, że na pewno zasługujemy na to, aby grać mecze przed mistrzostwami z rywalami z najwyższej półki.